Prawie cały Lubartów, ale także znaczna część gmin powiatu lubartowskiego wciąż oczekuje na to, co zrobi wójt gminy Lubartów. Wójt może zgodzić się z decyzją o środowiskowych uwarunkowaniach na realizację przedsięwzięcia lub nie wyrazić takiej zgody. Na podstawie artykułu 36 paragrafu 1 Kodeks Postępowania Administracyjnego Dziennik Ustaw z 2024 pozycja 572 wójt gminy Lubartów powiadamia, iż decyzja o środowiskowych uwarunkowaniach zgody na realizację przedsięwzięcia polegającego na budowie zakładu przetwarzania i zbierania odpadów niebezpiecznych i innych niż niebezpieczne wraz z niezbędną infrastrukturą techniczną w gminie Lubartów przez Stena Recycling spółka z ograniczoną odpowiedzialnością ze względu na skomplikowany charakter wymagający szczegółowej weryfikacji dużej ilości dokumentów nie może być wydana w ustawowym terminie. W związku z powyższym wyznaczam termin rozpatrzenia sprawy do dnia 31 marca 2025 roku. Czytamy w zawiadomieniu wójta Jarosława Budki. Oznacza to, że wójt po raz kolejny odsunął podjęcie decyzji, która może otworzyć lub zablokować, przynajmniej na jakiś czas, budowę. Przysłowiowych gruszek w popiele nie zasypuje Stena. W ostatnim tygodniu najpierw na stronie Lubartów 24, a później na stronie, ale także w wydaniu papierowym Wspólnoty ukazał się wyjątkowo przychylny artykuł. Stena Recycling – nowoczesne zarządzanie surowcami wtórnymi dla regionu lubartowskiego. W artykule, którego wydźwięk jest wyjątkowo jednostronny, czytamy, że przyszły zakład z odpadów odzyska surowce, które potem trafią do hut czy papierni. Autor, który, uwaga, nazywa się Stena Recycling, przekonuje w tekście, że, tu cytat, całość operacji będzie odbywała się pod wiatami lub w halach magazynowych. Z tekstu dowiemy się też, że samorządy w takich przedsięwzięciach widzą sprawdzonego partnera. W tekście, który w owych periodykach umieszczony został jako tekst sponsorowany, nie odnajdziemy najmniejszej informacji o zagrożeniach, jakie niesie zakład, którego nazwa brzmi Zakład Przetwarzania i Zbierania Odpadów Niebezpiecznych i innych niż niebezpieczne. Nie wiemy, co skłoniło, by dwa poczytne portale oraz gazeta umieściły tekst, który jest reklamą inwestycji Steny. Chcąc dowiedzieć się, dlaczego redakcje Lubartów 24 i Wspólnoty Lubartowskiej umieściły wyjątkowo jednostronne publikacje, nie wspominając o zagrożeniach oraz ile firma Stena zapłaciła za taką usługę, postanowiliśmy skontaktować się bezpośrednio z redakcjami. Mimo kontaktu niestety nie otrzymaliśmy oficjalnego stanowiska od żadnej redakcji.
Postanowiliśmy zerknąć na cenniki usług reklamowych obu redakcji. Według cennika znalezionego na portalu Lubartów24 koszt tygodniowej emisji artykułu sponsorowanego to 180 zł netto. Natomiast w przypadku Wspólnoty Lubartowskiej mimo prób kontaktu nie otrzymaliśmy odpowiedzi na pytanie, jak wyceniane są takie usługi w ich przypadku. Tekst zamieszczony w lubartowskich mediach ma pewną część wspólną z tym, co wydarzyło się na sesji.
A gdyby taka spalarnia chciała powstać w naszym powiecie, to co państwo na to? Pewnie też państwo byliby przeciwni, pomimo tego, że ta spalarnia spełniałaby wszystkie wymogi. A widzieli państwo spalarnię w środku Wiednia? Czy ona jest niebezpieczna? Czy ona zagraża komukolwiek? Państwo dziękują, ale to, proszę państwa, to jest życie, prawda? To jest po prostu, to nie jest niebezpieczne. Państwu się tylko tak wydaje, że to jest niebezpieczne. Jeżeli spełnia wszystkie uwarunkowania, to jest normalnie funkcjonuje. Spalarnie powstaną, spalarnie są czyste, bezpieczne, ekologiczne. Należy poczytać na temat nowych technologii, które w tej chwili są stosowane, tak?
Zastanówmy się, bo tutaj jest ta firma, o której mówimy, oczywiście, niech ona nie powstanie, ale co do tych naszych spalarni, co wy mówicie Państwo, że nie chcecie powstawać, a liczycie, jakie koszty będzie ponosiło miasto kiedyś, jak nie będziemy mieli spalarni. Już wyprowadziliśmy poza miasto odpady śmieci.
Jak pan ocenia to, że dwa portale internetowe za pieniądze publikują artykuł o zakładzie przetwarzania i zbierania odpadów niebezpiecznych i innych niż niebezpieczne?
Ciężko jest coś takiego ocenić. Wydaje mi się, że te artykuły, które pojawiły się jako artykuły sponsorowane, z tym, że artykuł sponsorowanym jest taką malutko czcioneczką umieszczony, mniejszą niż ten tekst, który jest poniżej, no, są pewnym prawem, jakie firma może robić i umieszczać. Natomiast prawem wydawcy jest to, czy taki artykuł zostanie opublikowany finalnie i to wydawca podejmuje tego typu decyzję. No i przyznam się szczerze, że dziwię się wydawcom tych dwóch redakcji, że no, przekonały ich, podejrzewam, środki finansowe Steny Recykling, ponieważ ten tekst, jak przeczytamy, to jest naprawdę napisany przez dobrego menadżera, osobę z marketingu ze Steny, który no, napisał same superlatywy o tym, co będzie fundowane pod Lubartowem. No i jeżeli teraz jakiś nieświadomy czytelnik Zajrzy do gazety i zobaczy, o, Stena Recycling, co tutaj pisze o tej Stenie i nie zauważy małej czcioneczki artykuł sponsorowany, to przeczyta tekst i powie tak, o cholera, przecież to jest pachnące, to jest idealne, to jest wręcz wymarzona inwestycja i tak naprawdę wszystkie gminy w Polsce powinny zabijać się o tego typu inwestycje. No a z drugiej strony widzimy, jak jest. Widzimy, że ani Lubartów tego nie chce, ani gmina tak odpycha teraz od siebie również tą inwestycję. No wójt nie śpieszy się z podjęciem decyzji dotyczącym wydania pozytywnej lub negatywnej decyzji dotyczącej, no, umożliwiającej lub zamykającej drogę do budowy, przynajmniej na jakiś czas. W całej Polsce, jeżeli tego typu inwestycje są realizowane, to wszędzie są protesty. Więc gdzie te perfumy? Gdzie ta najwyższa półka kosmetyków, o które tak powinniśmy zabiegać i tak powinniśmy się starać? I mówię, no dziwię się.
W 2011 roku odbyło się w ratuszu podobne spotkanie i wówczas też mówiono o wentylowanych halach i nowoczesnym zakładzie.
Tak i przypomnę, że tamto spotkanie dotyczyło budowy zakładu zagospodarowania odpadów, tego, który jest w Rokitnie. I przyjechał ekspert. To myślę, że mieszkańcy pamiętają to doskonale. Ci, którzy, a było kilkaset osób wtedy w ratuszu. I pamiętamy wszyscy, jak do nas mówił, to będzie idealne, to będą zamknięte hale, to nic nie będzie czuć na zewnątrz, bo wszystko będzie po prostu zamknięte w obiektach i będą pracowały nowoczesne wentylatory. No miód malina. Jeszcze bardziej miało pachnieć niż to. I proponuję, wjeżdżając do Niemiec, jadąc w stronę Lublina, otworzyć sobie okno w samochodzie, wciągnąć powietrze i zobaczyć, czy te hale faktycznie są tak idealnie tłumią to, co miało być u nas, przypomnę, na ulicy, niedaleko obok bocznej ulicy Lipowej, tu gdzie dzisiaj jest pobudowana Biedronka, tam miał być ten zakład przetwarzania odpadów. Więc wówczas nie ukrywam, że wstałem i zapytałem się tego eksperta. Mówię, proszę pana, niech pan da nam gwarancję, niech pan, mówię, dzisiaj podpisze z nami akt notarialny, że pan swoim majątkiem gwarantuje to, że to będzie tak bezpieczne, tak idealne, tak wzorowe, jak pan mówi, że nie będzie, to się palić nie miało przecież. No, przypomnijmy sobie, co się wtedy działo, naprawdę. I on odmówił podpisania takiego aktu notarialnego. Natomiast tutaj po raz kolejny jesteśmy przekonywani do tego, że I te same, praktycznie te same argumenty, które słyszałem w 2011 roku, czytam dzisiaj w tym artykule. Tak naprawdę te firmy, które chcą nam zafundować tego typu przedsięwzięcia, no robią bardzo dobry marketing, mają olbrzymie budżety i doskonale zdają sobie sprawę, jak przekonać obywateli do czegoś, do czego obywatele nie są przekonani. Ja przypomnę, że to, co miało być takie idealne, że przecież odpady w Zakładzie Zagospodarowania Odpadów w Rokitnie płonęły już i to nie jeden raz. Że problem jest olbrzymi z nadzorowaniem tego, czy nie dojdzie za chwilę do kolejnej jakiegoś no, nieszczęścia w postaci tak dużego pożaru, że sobie nikt z tym nie poradzi. Wystarczy wsłuchać się w to, co jest mówione na zgromadzeniu Związku Komunalnego. Ja nie ukrywam, że oglądam również te zgromadzenia. I tam no, wyraźnie jest powiedziane, znowu kolejne środki są potrzebne na kolejne zabezpieczenia, policja przyjeżdża, nie policja, przepraszam, tylko straż pożarna ciągle ma jakieś uwagi i ciągle trzeba rozbudować ten system, żeby nie doszło właśnie kiedyś do jakiegoś nieszczęścia. I tutaj, a tutaj no, czytamy, no o co chcecie? No, nowoczesne zarządzanie surowcami wtórnymi dla regionu lubartowskiego. Boże, surowiec wtórny. No przecież to taka fajna nazwa. Dla regionu lubartowskiego. Czyli dla całego naszego powiatu, ale region lubartowski to jest chyba, tutaj rozumiem, czytamy, bo nie jest powiedziane, że ten odpad będzie wieziony nie tylko z powiatu lubartowskiego, tylko również spoza powiatu. Czyli rozumiem, że też chyba powstaje jakiś region lubartowski obejmujący kolejne ościenne powiaty, bo ta ilość odpadów, która tam ma być wieziona, no ten, kto czytał te dokumenty, wie, że ona znacznie przewyższy to, co mogą w ogóle lubartowskie firmy zaproponować, jeżeli chodzi o przetwarzanie tego odpadu. No i wszystko wybetonowane, wszystko idealnie zaizolowane. Można by było się pokusić i zapytać się, czy na pewno to wszystko w Polsce funkcjonuje tak, jak jest napisane w tym artykule, ale nikt się niestety o to nie pokusił.
Kanał S jako jedyna niezależna redakcja nie sprzedała czasu antenowego firmie Stena. Dlaczego?
Bo my takiego czasu nie sprzedamy. Uważam, że w takich sytuacjach, w takich momentach należy żądać przede wszystkim dla obywateli wiedzy rzetelnej. Rzetelnej. Takiej, która powie o korzyściach, no korzyści z recyklingu są.
ale i o zagrożeniach. Powie o tym, że to nie jest nowoczesne zarządzanie surowcami, tylko to jest zakład, który będzie przetwarzał odpady niebezpieczne i inne. Żeby powiedzieć, co to są za odpady niebezpieczne. Żeby powiedzieć, jakie to jest zagrożenie w przypadku jakiejś katastrofy, odpukać, żeby jej nigdy nie było, ale gdyby się coś takiego wydarzyło, w sortowni też miało nic się nie wydarzyć złego. Miało pachnieć. A wiemy, co się dzieje. Więc jeżeli owszem powstaną jakieś, albo będzie Stena chciała urządzić spotkanie z mieszkańcami i wynająć salę widowiskową, żeby mieszkańcy mogli przyjść, powiedzieć, zgłosić swoje zarzuty, to w takim wypadku my będziemy współpracowali, ale nigdy w życiu, kiedy będzie taka propaganda, bo tak to nazwę, bo to mam nadzieję, że się nikt na to nie obrazi, ale według mnie to jest taka jednostronna propaganda, która nie informuje nas o wszystkim.
Czy nie widzi pan pewnych zbieżności, czyli superlatyw, jakie opublikowano o zakładzie Steny, z tym, jak o spalarniach mówił Kuśmierzak na sesji?
Tak, widzę bardzo dużo podobieństw. Ja to czytam same ochy i achy. I na sesji usłyszałem, a co gdyby w naszym powiecie miała powstać taka spalarnia odpadów? Przecież one są bezpieczne, one są idealne, one są bezpieczne, nie budzą żadnych tych. No to skoro jest to takie idealne i słyszę na sesji z ust radnego Kuśmierzaka, że no praktycznie ja się poczułem, jak usłyszałem to, mówię, cholera, co oni tu planują w tym Lubartowie? O czymś znowu nie wiemy? Coś znowu ma powstać pachnące, idealne i wzorcowe? Skoro jest tak idealnie, no to dlaczego w Kraśniku, w Lublinie to budzi takie emocje? Dlaczego mieszkańcy tam się sprzeciwiają tego typu spalarniom? Dlaczego to jest taki przekaz, który jest nam serwowany od jakiegoś okresu czasu, mam wrażenie, czy to w przypadku spalarni, czy to w przypadku Steny, czy w przypadku również coraz bardziej rozmywane są kwestie związane z innymi niebezpiecznymi inwestycjami, które mają się odbywać w Lubartowie. Jest to tak rozmywane, że czego wy się czepiacie? Czego wy chcecie? To przecież jest bardzo dobre rozwiązanie. I boję się, no tutaj i przyznam się szczerze, że ten tekst, który tutaj widzę, te informacje, które słyszę podczas sesji Rady Miasta, że ktoś mówi o spalarniach, to naprawdę coraz bardziej powoduje, że się obawiam o przyszłość naszego miasteczka. Bo to są głosy zwycięzców. Tak to brzmi i ten artykuł, i te wypowiedzi. To brzmią jak głosy zwycięzców, którzy powiedzieli, słuchajcie, mamy teraz władzę. Stena też sobie zdaje sprawę, że w chwili, kiedy wójt Nie zgodzi się na tą inwestycję, ma ostatni ruch, żeby wydać negatywną opinię dotyczącą tej opinii środowiskowej, więc Stena pójdzie do sądu. Postawi najlepszych swoich prawników i być może wygrają. Tylko ja przypomnę jedną rzecz. Tak samo było z zakładem zagospodarowania odpadów. I kiedy w końcu władze powiedziały stop i cofnęły się? Kiedy mieszkańcy z właśnie zapowiedzi, ze spotkań, kiedy zobaczyli, że spotkanie nie za dużo dają, bo przyjeżdżają eksperci i mówią, że to będzie pachniało. Kiedy protesty i pisanie pism nie za dużo dało. Kiedy okazało się, że władze się wycofują i zmieniają zupełnie swoją decyzję i podjęły decyzję o konsultacjach, które zresztą konsultacje pokazały, że ludzie nie chcą tego w Lubartowie. Kiedy mieszkańcy powiedzieli, dobra, nie słuchacie nas tak, wychodzimy na ulicę. Pamiętajmy, że miała być zablokowana dziewiętnastka. Pamiętajmy, że pisały już o tym wszystkie media i ogólnopolskie również, że będzie protest w Łódce i ma być zablokowana droga. I to dopiero spowodowało, że ostatecznie nie udało się tego zrobić. I no jeżeli jesteśmy stawiani tak mocno przed faktami dokonanymi, no to należy już na tym etapie zmienić tok rozumowania z takiego pokojowego, spokojnego przekonywania, że nie chcemy tej inwestycji, do przejścia na bardziej nieco radykalniejsze tory, czyli poproszenie mieszkańców, żebyśmy gremialnie zablokowali dziewiętnastkę, blokowali również później inwestycje, żeby nie mogły wjechać różnego rodzaju urządzenia i żeby nie można, i towar, żeby nie mógł dojechać na budowę tego zakładu, żeby się firma przekonała, że tu to społeczeństwo nie chce mieć obok takiego właśnie pachnącego, bezpiecznego, wzorcowego, idealnego, jak czytam w gazecie, zakładu.
Decyzji o tym, że Stena będzie mogła wybudować swój zakład przetwarzania i zbierania odpadów niebezpiecznych i innych niż niebezpieczne, jeszcze nie ma, a kampania polubienia tego, czego nie chcemy, już się zaczęła. Co ciekawe, w ostatnim czasie mieszkańcy są przekonywani, że takie zakłady to nowoczesne zarządzanie surowcami, a spalarnie to też nowoczesne technologie. Ewidentnie ktoś chce nas oswoić z czymś, co budzi nasze uzasadnione obawy i pytanie zadajmy sobie sami, czy my już w to uwierzyliśmy, czy jednak mamy własne zdanie. Dla kanału S Gabriela Przypis.